Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Dzisiaj dwie małe miejskie hulajnogi. Motus Scooty dziesięć oraz Manta X-Rider. Są to dwie bliźniacze hulajnogi, z małą różnicą, że Manta X-Rider w stosunku do podstawowej wersji Motus Scooty dziesięć ma dodatkowo z przodu amortyzację, która korzystnie wpływa na komfort jazdy. Wielkość deku tych hulajnóg jest identyczna. Sama różnica jest w tym, czym są pokryte. Jeżeli chodzi o Motusa, mamy gumę, a w Mancie jest sklejka oklejona papierem ściernym. Liczniki tych hulajnóg wyglądają identycznie. Oczywiście zdjęcia robię po próbie jazdy, więc obydwie hulajnogi mają po cztery kreski naładowania baterii. Z prawej strony znajduje się manetka gazu, a po przeciwnej stronie jest dźwignia hamulca. Mechanizmy składania w obu hulajnogach są jednakowe. Do tego mamy pompowane koła dziesięciocalowe. Hamulce w obydwu hulajnogach są bębnowe. Przy zakupie do Manty dokładana jest torba na kierownicę. Za to w Scooty dziesięć jest Bluetooth, którym możemy połączyć hulajnogę z aplikacją. Tył zbudowany jest niemal identycznie, z małą różnicą, że w X-Riderze brakuje wspornika błotnika, który warto dokupić. A teraz sprawdzimy, jak jeżdżą te hulajnogi. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica, czy nie. Manta X-Rider. Mała miejska hulajnoga. Właśnie zobaczymy, jak sobie radzi z prędkością. Prędkość na liczniku trzydzieści pięć na godzinę. Zastanawiam się, jak nam pokaże, e, G P S. Porównamy, zobaczymy, jakie są różnice. Mam nadzieję również, że widać prędkość na, e, kamerze, którą zamontowałem u góry. I tu muszę od razu przeprosić, bo nie będzie ujęć z tej kamery, gdyż włączyłem ją nie sprawdzając, jakie jest wcześniejsze ustawienie, a było ustawione na timelapsa. Sami widzicie, jaki film z tej kamery wyszedł. Jak na razie hulajnoga pomyka bardzo fajnie, z prędkością trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Przynajmniej tak pokazuje licznik hulajnogi. Hamulce mogłyby być troszeczkę lepsze. No niestety człowiek przyzwyczajony jest do hamulców, e, tarczowych, więc na pewno działają one bardziej skutecznie. No, e, nie ma porównania, jeżeli chodzi o hamulec tarczowy, e, z hamulcem bębnowym. E, tym bardziej, że, e, w dużym moim Motusiku Pro dziesięć Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden, e, hamujemy na obydwa koła. Całkiem przyjemnie się jedzie tą hulajnogą, więc myślę, że, e, naprawdę ktoś, kto kupi taką hulajnogę, będzie miał ogromną frajdę.
Zbliżamy się do górki testowej. Zobaczymy, jak hulajnoga będzie się właśnie spisywać. Zrobię jazdę bez zatrzymywania się. Zobaczymy, jak hulajnoga sobie poradzi, a następnie spróbuję podjechać jeszcze raz pod tą górkę już z zatrzymania się, więc zobaczymy, do jakiej prędkości rozpędzi się ta hulajnoga. No na razie ewidentnie słabnie. Licznik nam jeszcze tego nie pokazuje, bo generalnie licznik pokazuje w granicach trzydziestu jeden, dwóch kilometrów na godzinę. Ja czuję, że hulajnoga no na pewno jedzie wolniej. A jak jest faktycznie, no to przekonam się dopiero przy, podczas montażu e, tego filmu. No teraz myślę, że zawrócimy i zobaczymy, jak hulajnoga pojedzie w drugą stronę. Na razie się rozpędza. Prędkość zgodnie z licznikiem trzydzieści, o nawet prawie pięć kilometrów na godzinę. No teraz troszeczkę osłabła, trzydzieści dwa, ale licznik myślę, że w tym wypadku może delikatnie nas oszukiwać. Teraz zrobimy test zatrzymania się, zobaczymy, jak ta hulajnoga sobie poradzi z tą górką. Startujemy, już jest delikatne wzniesienie. Odpycham się i jedziemy. dwadzieścia kilometrów na godzinę, tak przynajmniej nam licznik przez chwilę pokazywał, już mamy dwadzieścia pięć sześć i generalnie hulajnoga no delikatnie się rozpędza, więc nie jest tak źle. Mamy na liczniku dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę i dalej się rozpędzamy. Uwaga! Więc na pewno łatwiej się nią podjeżdża niż rowerem, kiedy musimy po prostu sami kręcić i wykorzystywać naszą siłę mięśni. No, powrót już znamy. Hulajnoga generalnie rozpędza się w tą stronę do prędkości jakieś trzydziestu trzech, trzydziestu czterech kilometrów licznikowych oczywiście, bo to, co pokazuje licznik, nie zawsze jest, idzie w parze z tym, jaka jest faktyczna prędkość hulajnogi.
Motus Scooty dziesięć. Mała miejska hulajnoga. Teraz tą hulajnogę sprawdzimy, jak się spisuje i jak jedzie. No teraz mam trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, więc żwawo pomyka do przodu. Zobaczymy, jak będzie sobie radzić pod górę. Troszkę bardziej czuję się nierówności na tej hulajnodze, ale za to ma lepsze hamulce. Test pod górkę zrobię pierwszy z rozpędu, czyli nie będę się zatrzymywał, tylko lecę pod górę tak jak jest teraz. Zobaczymy, jaka będzie prędkość. Teraz pokazuje mi hulajnoga trzydzieści jeden trzydzieści dwa kilometry na godzinę. Oczywiście będzie zwalniać pod górę, no i zwalnia, zwalnia i to bardzo zwalnia. Licznik pokazuje dwadzieścia cztery kilometry na godzinę, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy kilometry i przypuszczam, że już przy tej prędkości zostaniemy. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, jak to widać na kamerze. No i jesteśmy. No więc teraz z górki to wiadomo, że będzie nam się rozpędzać ta hulajnoga bez najmniejszego problemu. Robimy następny test zatrzymania. Zawrócę sobie. Lecimy w tą stronę. dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Tam raczej było szybciej. Bardziej odczuwamy łączenia. Powiem szczerze, że naprawdę odczuwa się duży brak amortyzacji w tej hulajnodze, jednak ta amortyzacja z przodu naprawdę daje i robi różnicę. Znowu się zatrzymam i będę startował od zera. Zobaczymy, jak teraz sobie hulajnoga poradzi. Więc tak jak tu, nikt nie jedzie. Stajemy z tej strony, odpycham się i lecę. Lecimy, lecimy, leci, jedziemy. szesnaście kilometrów na godzinę, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia kilometrów na godzinę, dwadzieścia jeden. No mam wrażenie, że mocy ta hulajnoga ma troszeczkę mniej.
Ale dokładnie porównamy to z kamerą, e, i z odczytem z G P S-u. No, rozpędziła się do dwudziestu trzech do dwudziestu czterech kilometrów na godzinę, więc nie jest tak źle, czyli cały czas się rozpędzała ze mną pod górkę, a dodam, że ważę, e, sto kilogramów, więc nie jestem najlżejszym, e, człowiekiem, e, i na pewno ta hulajnoga będzie sobie dużo lepiej radzić z osobami, e, znacznie lżejszymi. No nic, wracam do bazy i przy montażu okaże się, jakie są różnice, jak pokazuje licznik, czy w jednej i w drugiej licznik jest, wskazuje dobre wskazanie, jeżeli chodzi o prędkość. No i też oczywiście będziemy widzieć, e, różnice, jakie są między tymi hulajnogami, bo zgodnie z danymi, które podaje producent, ta hulajnoga ma silnik trzysta pięćdziesiąt watów, tamta miała silnik pięćset watów, więc różnica jest i to dosyć spora. Zobaczymy, jak to w rzeczywistości wygląda. No, moje wrażenie pierwsze jest takie, że ta hulajnoga jeździ troszkę wolniej, szczególnie jadąc pod górkę oczywiście. Po tym drobnym teście wnioski są następujące. Manta X-Rider jedzie dwa do trzech kilometrów szybciej niż Motus Scooty dziesięć pod obciążeniem. Ma również bardziej przyjazne zawieszenie. Ta amortyzacja z przodu robi robotę. Za to Motus ma lepsze hamulce, ale to może być spowodowane, że zrobił znacznie więcej kilometrów i się troszkę lepiej dotarły. Motus Scooty dziesięć w stosunku do Manty X-Rider pokazuje mniejszą różnicę w kilometrach między licznikiem a faktyczną jazdą hulajnogi pod obciążeniem. Scooty dziesięć ma akumulator piętnaście amperogodzin na chińskich ogniwach, a w Mancie jest dwanaście amperogodzin L G, co pokazali Elektryczni Warszawa w swoim filmie. Dodam, że oba sprzęty są w podobnym przedziale cenowym. Link do sprzętów zostawię w opisie filmu. Teraz jeszcze raz pokażę, z jaką prędkością podjeżdżały obydwie hulajnogi w tym samym miejscu. Nie muszę nic mówić, bo wszystko widać na filmie. Jaka jest różnica, a czy jest spora, sami możecie ocenić.
Zrobiłem około sześciu kilometrów jedną jak i drugą hulajnogą. W obu hulajnogach spadła jedna kreska z akumulatora. Oczywiście starałem się jechać z maksymalną prędkością, czyli manetka gazu do końca. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to jak najszybciej. Oczywiście zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy Hulaj Zbyszek.
Keep on moving on.